Na planetkę pierwszą dajemy. Na zero.
Na planetkę, tak?
Tak, dajmy. No, żeby nikt nam nie przeszkadzał.
Dobra, ale chyba nigdy na planetę nie skakałem wcześniej.
No ale ja teraz ten, to szkolenie się robi najczęściej albo na planetach, albo gdzieś.
Dobra. I teraz co? Muszę sondy wysłać, nie?
Tak, teraz robisz coś takiego, że odpalasz sobie, zanim wypuścisz sondy, nad autopilotem masz takie scanners.
Prób, prób.
Dusisz to i wciskasz lewy ten na dziewiątej. Probe scanner. To odpalasz. Od razu zmniejszasz sobie z full screena na...
Scanners.
Tak, scanners i probe, probe scanners.
I probe scanner.
Tak.
Alt P mogę też klikać.
Możesz. Odpalasz sobie i zmniejszasz z full screena, bo full screen to jest y, samobójstwo na lowsecu i nullsecu. Ustawiasz sobie gdzieś i wypuszczasz dronki. Znaczy te probki.
To dock left na przykład, tak?
Na przykład, no.
Dobra, floating zrobiłem takie zwykłe okno.
No ja też zawsze używam float.
Dobra, to F jeden.
Mhm. No wypuszczasz. I teraz tak. Na tym okienku probe scanera masz do, po prawej stronie dwa skanery. Probe scanner i pewnie masz directional scanner. I przy probe scannerze masz na dole trzy takie ikonki.
Czekaj, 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 gdzie, nie wiem gdzie mam patrzeć. Yy...
Masz okienko całe, gdzie masz układ słoneczny. I po prawej stronie masz...
No i pojawiło mi się jakieś takie, no.
Tak. I po prawej stronie masz sygnatury, scan results.
Tak.
Dwa, dwie cosmic sygnatury.
Tak.
I pod sygnaturami masz pinpoint formation. Ustawiasz na tą pierwszą.
Yy...
Czyli launch pinpoint formation.
Dobra, pierwsza.
To raz zrobisz, to raz będzie pamiętać, nie będzie problemu.
No, to już było to ustawione.
Dobra, i teraz klikasz tak, klikasz na pierwszą, ten, pierwszy site, sygnaturę, czyli B M D dwa razy
Tak jest, coś się pojawiło, no.
i centruje ci wtedy na tym, centruje ci na ekranie, na tym skanerze. Przesuwasz sobie te twoje,
Na tego X-a z kółkiem.
tak, na tego X-a, starasz się ustawić jak najbardziej na środek i na dole masz dwie ikonki. Top view i side view. Klikasz top view, żeby ustawić na środek, side view podobnie, też przesuwasz i sprawdzasz zawsze top view, side view.
Dobra, dobra, czaję, zrobione.
I teraz jeszcze masz yy, probe size, czyli skanowanie, jaki zakres. cztery A U pewnie masz domyślnie ustawione, cztery A U jest za mało, bo nie pokrywa tego obszaru, który jest, czyli dajesz osiem A U, zwiększając. I klikasz, i klikasz Analyze.
Dobra, mam.
I to chwilę potrwa, probki uciekną.
Bo one się rozstawiają teraz, nie?
Mhm. Tak, one się rozstawią. Dobra, i powinno ci tam znaleźć, przesunąć tego B D M T. Czyli znowu klikasz, klikasz dwa razy na niego, znowu na niego, na nim centrujesz yy, tego, tego, te, te probki, ten kwadracik, ten sześcian.
Dobra, trochę się przesunął.
I, ale tym razem zmniejszasz sobie na cztery bądź na dwa. I klikasz znowu Analyze.
Dobra, próbujemy. Jakby co, to ja mam yy, push to talk włączony na shift, dlatego jak mówię, to mi się włączają te wszystkie próbki. Nie przejmujcie się.
Dobrze, pokażę.
Dobra, wormhole mam wy wysterowany siedemdziesiąt cztery procent. Czyli jeszcze trzeba to... Ale wormhole'a nie robimy, nie? Szukamy dalej.
No nie szukam dalej, Wormhole nas nie interesuje. No to teraz klikaj dwa razy na A J F na przykład.
Tak jest.
I ta sama sytuacja.
I znowu ósemka.
Znaczy ósemka to czwórka powinna wystarczyć, no.
Nie, to już czwórka wystarczy chyba wtedy. A są dwa punkty.
Jak dwa punkty?
No dwa połączone czerwoną kreską.
No to ma, jeżeli coś takiego ci się pojawi, to znaczy, że jest albo po jednej, albo po drugiej stronie. I wtedy ja robię najczęściej tak, że klikam na jednym z nich, robię skanowanie takim na mniejszym obszarze, żeby nie pokryło mi się z tamtym. I trafisz to dobrze, jak nie, to wybierasz ten drugi, no.
Aha, jak trafisz, to dobrze, jak nie, to następny próbujesz.
To po prostu jest jedno skanowanie mniej bądź więcej, nie? To zależy tak naprawdę co, jak ci się trafi, nie?
Czy trafisz?
Mhm.
I teraz jak stwierdzić, czy trafiłem, bo mi się nic nie poprawiło, nic nie polepszyło. Czyli ten drugi teraz wybieram.
To znaczy, że ten drugi. Mhm. Tam podejrzewam, że dostałeś na środku ekranu informację, że nie znaleziono sygnatury, czy coś w tym stylu. Ja zazwyczaj wychodzę z założenia, że jeżeli nie przesunął się ten paseczek po prawej przy danej sygnaturze, to znaczy, że nie trafiłem.
Combat Site.
No, to olewamy.
pięćdziesiąt cztery procent, czyli to robimy, nie?
Mhm.
Czyli jeszcze teraz zacieśniam.
Nie, nie robimy, nie robimy combat site'u.
A nie, combat co się robiło? Data i relic się robiło.
Data i relic. No.
Dobra, czyli mi został jeszcze ten jeden S R L.
Tak, S R L, no. Może się okazać, że tutaj nie będzie nic.
Ta, to polecimy dalej.
Lecimy do lowseka. Od razu na...
Jo.
Nie, wiesz co, lowsec różni się tylko tym od highseca, że, że ja robię...
Mówisz? Dobra, poczekaj, to jeszcze ten ostatni sprawdzę.
Spoko. Ja robię w ten sposób na lowsecu, czy tam na nullsecu jak latam, że na gate'cie, najpierw, oczywiście najpierw sprawdzam, ile osób jest na lokalu i tak dalej. Jak widzę, że jest jakaś tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści osób, no to olewam, nie? Ale jak jest kilka osób, to robię tak, że warpuję się na planetę, ale przedtem wypuszczam dronki i od razu odpalam cloaka. I na planecie którejkolwiek losowej wybieram sobie losowy kierunek i lecę w tym, e, lecę w tym kierunku. I on sobie mi ładnie skanuje w tym czasie. Chyba że ktoś zaczyna, widzę, że, że zaczyna też skanować, nie? Bo potem w lowsecu jeszcze od, używasz drugiego skanera.
U, relik.
Relik, tak.
Tylko teraz muszę go bardziej, żeby tam wejść, nie?
Tak, na stówkę, no. Na sto procent
Ale to robisz z dwa U od razu na przykład tam na...
na jeden U. Ja staram się je...
Na zero pół? Po o jeden, o jedną skalę, tak?
Jeden, wiesz co, nie masz jeszcze skilli, żeby używać, yy, ja też nie mam zresztą na piątki wszystkiego, ja mam na czwórki, yy, do skanowania, ale na początek staraj się o jeden, to wtedy będziesz widział. Yy, tak naprawdę nabierzesz też wprawę, nie? Bo to ja na przykład czasami mam takie sytuacje, że od razu obniżam o dwa albo o trzy poziomy, ale bardzo dokładnie ustawiam i wiesz, czasami jest tak, że trafia, a czasami gdzieś mi tam ucieknie, nie?
Dobra. Dobra, przesunęło się kawałeczek.
Jak przesunął się kawałek, to przesuwasz. Zawsze możesz zrobić jeszcze zooma rolką, p-, przód, tył i jeszcze dokładniej ustawić na samym środku. Bo im dokładniej ustawisz, y, za każdym razem to skanowanie, tym mniej skanowań będziesz potrzebować, nie? Z tego, co ja, e, zauważyłem.
A jak wycentrować? Bo ja za blisko jak zrobię, to później mam...
E, jak za blisko zrobisz, to znaczy, że jest albo wyżej, albo niżej, to wtedy zmień sobie widok tymi dolnymi guziczkami. Powinno ci w miarę szybko pójść z tym skanowaniem, bo te w high-secu są w miarę proste do skanowania.
O, jeden procent poprawiłem.
No to powolutku.
A tutaj nie zmienić na ten inny tryb? Nie zmieniać, nie?
Nie, zostawiaj.
Ten launch split formation? Nie, tylko musi być po point, pinpoint.
Nie, zostawiasz cały czas. Mhm. Zostawiasz pinpoint z tego względu, że on ma najlepsze pokrycie z tego, co ja zauważyłem. Bo kiedyś było tak, że można było sobie samemu ustawiać. Znaczy teraz też możesz samemu ustawiać. Ale się ustawiało, zapisywały się formacje i była tak, że
Ej, no nic mi się w kółko się kręcę. Poczekaj, ja zrobię na pół.
zrób na mniej, no. Ale z, y, zoomuj sobie na maksa, żeby przybliżyć się na maksa i góra dół wy, wyśrodkuj.
Ale jak wycentrować to teraz? Bo jak robię zooma, to mi w, dziw w dziwnym miejscu pokazuje.
No to kliknij dwa razy na...
A, prawym przyciskiem, dobra.
Nie, ja klikam dwa razy po prawej stronie na, na tym.
Okej, dobra, dwa razy też dobra, dobra. Dobra, mam, mogę już yy, lecieć tam.
Warpuj.
Ale poczekaj, muszę sondy zebrać jakoś.
Do góry, jak masz probe scanner napisane, to masz taki guziczek recover, no.
Strzałkę w kółku.
Mhm.
Dobra. To już mogę wyłączyć teraz to, nie?
Mhm. Ja zawsze minimalizuję. Bo jak y, ustalasz sobie gdzieś tam jakąś drogę do skanowania, zawsze sobie ustalasz
Dobra, jesteśmy. I co teraz? dwadzieścia kilometrów lecę do tego pierwszego.
raz, dwa, trzy, cztery, masz pięć tych, masz pięć boksów.
Tak.
Lecisz do pierwszego, namierzasz go i używasz relika.
No, przeleciałem.
No spokojnie. Używasz relika. E, analizer, relik analizer, nie?
Dobra, to ma jaki zasięg?
pięć kilometrów, sześć kilometrów. I teraz tak, jak odpalisz, odpala ci się minigierka. Odpaliłeś? Masz minigierkę?
Odpalam. A, poczekaj, target trzeba zrobić, nie?
Tak, musisz go stargetować, no.
Dobra.
Odpaliła ci się minigierka i teraz tak, na lewym dolnym rogu masz coś takiego jakby, takie jakby życie, tam flagę, coś takiego.
Mhm. Pomarańczowe i czerwone.
Tak. Czerwone to jest y, siła twojego ataku, po, pomarańczowe to jest twoje życie. No i że zaczynasz w jakiejś kropce. Zawsze ten labirynt jest mm, losowy albo pseudolosowy. No i klikając sobie tu na, na te nody, tak naprawdę po kolei, pojawiają się cyferki pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zadanie jest takie, żeby dojść do centralnego, e, centralnego
Mhm. Ale to nie wiem, gdzie on jest, po prostu klikam, aż go trafię.
core? Nie wiem. Tak. Klikasz, jak go trafić. I możesz trafić na kilka różnych yy,
I teraz tak, jak mam dwójkę, to on gdzieś, jak będzie jedynka, to znaczy, że on jest już na jedno kliknięcie, tak?
albo tak, to że coś masz blisko na jedynce, bo to nie jest powiedziane, że to to może być jakiś tam firewall, nie firewall i tak dalej, nie?
A, bo to może być jeszcze jakaś, no no.
I generalnie niektóre rzeczy możesz omijać, a niektóre rzeczy możesz niszczyć. To zależy, co ci się bardziej opłaca, nie? Tam sobie potem na Wikipedii poszukasz, który tam tej EVE, EVE'owej
E, mam tu coś pięćdziesiąt i dziesięć, czyli to e, rozwalam to.
pięćdziesiąt dziesięć, tak, bo górna, a zielony jest taki?
Hack successful. To było to zielone, czyli udało mi się.
Tak, no to jest to zielony, tak, udało ci się to hakować, nie?
No i co? pięćset trzydzieści cztery tysiące.
No i gitowo, no i tyle, lecisz do nas.
No i bajka, to lecę do następnego.
No i generalnie tak wygląda cała minigierka. W high-secu tylko chyba masz zielone, ta, zielone systemy i są w miarę proste te, te boksy do hakowania.
Aha, że nie ma tych. No to zaraz do lowseku faktycznie polecimy.
W lowsecu jest trudniej, ale do lowsecu nie polecimy od razu, bo w lowsecu jest jeszcze kilka tych takich rzeczy, których trzeba się nauczyć i to moim zdaniem powinien sobie wskoczyć właśnie też w jakiegoś shipa, e, którego nie będzie war-, e, szkoda stracić w razie czego i którym spokojnie będziesz mógł sobie polatać i potestować. Bo masz, w lowsecu masz szansę wpaść w jakąś gatecampę czy cokolwiek, no i poza tym inaczej się skanuje, bo skanuje się w ten sposób, tak jak ci mówiłem, czyli lecisz sobie, ja robię tak, że lecę sobie gdzieś tam na planetkę, w międzyczasie wypuszczam drony, y, probki i od razu cloaka. I najpierw skanuję sobie wszystkie, e, wszystkie, e, sygnatury i które mi przypasują, które są data reliki, to wtedy sobie, e, na te się warpuję.
Mhm.
Ale robię to też w ten sposób, że na przykład warpuję się w cloaku, e, dolatuję, patrzę najpierw, czy nikogo nie ma, mm, patrzę też, czy nie, to nie są te bojowe, bo niektóre są takie, że do ciebie zaczynają strzelać, to wtedy uciekam.
Zapomniałem zebrać, otworzyłem i poleciałem tej.
No, czasami tak jest. No, no a ten.
Ale trzeba, wiesz, bo jak podlecisz już potem w bloku, to trzeba tylko robić szybkie hakowanie, nie? Bo to, bo to może być, może zrobić.
A. No dobra, to może na lowseka nagramy oddzielny filmik. Ja tutaj to wszystko przeskanuję i tyle, nie?
No, pewnie tak.
No ja coś pamiętam, coś tam. I pusto też może być, nie? Całkowicie nic.
Mhm. Po to się w nie, robi niektóre shipy, które mają skaner, że jak jesteś...
A, żeby zobaczyć, czy w środku coś jest. A ja nie mam na tym?
Tak.
Nie mam na tym. Ja kiedyś miałem na jakimś innym.
Nie masz, nie masz. Tak, ale to pytanie, czy się opłaca, wiesz, bo to w high-secu to się opłaca, otwierasz wszystkie tam, bo to i tak nikt ci nie, nie zestrzeli, nie?
Lepiej zajrzeć, niż sprawdzać. No na hajseku. Bo tu może ktoś wlecieć, nie?
Na high-secu. Leci i popatrzy, albo się nam wbije, że tak powiem, w boksa i będzie próbował hakować sobie jakieś, bo tylko jedna osoba może naraz hakować, nie? No ale to mała szansa. W lowsecu jest trudniej, a najlepiej jest w nullsecu, bo czasami możesz trafić tam grube, gruby lód, nie? No ja ostatnio, tak jak ci mówiłem, nie? To wartość niby lootu, wartość sto baniek, oczywiście tam wyszło mniej, bo wyszło tam chyba siedemdziesiąt baniek. W dziesięć minut, piętnaście. Ale to byłem w lowsecu zero trzy, zero dwa.
I teraz trafiłem na taką przeszkodę. czterdzieści dwadzieścia. Ona mi tutaj coś zabiera, z tego pomarańczowego chyba mi zabiera, nie?
Zabiorę ci życie pomarańczowe, no.
To tą tarczę jakby.
Tak, możesz ją rozwalić, ale to trzeba pamiętać, że jak ci spadnie... A, możesz, masz maksymalnie dwie próby na hakowanie, potem e, skrzynka ulega zniszczeniu.
Jest kluczyk, czyli kluczyk to mi daje darmowe jakby prze przebiegi, że nie tracę wytrzymałości, tak?
Kluczyk, nie, kluczyk to, nie, kluczyk to jest naprawa.
Tej pomarańczowej.
Kluczyk to jest naprawa, potem masz...
I go trzeba uruchomić lewym przyciskiem i normalnie.
Tak, od razu uruchomisz. Mhm. Potem masz e, taką, taką tarczę, to ta tarcza to zbiera na siebie obrażenia, tam dwa, dwa razy. Potem masz taki, wygląda tak jakby taki klocek tetrisowy odpinany. To ten klocek to jest, y, że zmniejsza o połowę mm, życie te, tego modułu, który atakuje.
dwadzieścia jeden tysięcy.
No, czasami tak jest. Nie? Na high-secu turbo się nie, turbo się nie zarobisz w high-secu, więc.
Dobra, jeszcze jeden został. Ja, ja wiem, wiem, ja tu ćwiczę, tylko mam tego świadomość.
A ten mój już obrobiłeś tutaj, który tu stałem?
Nie wiem. Nie, nie obrobiłem.
Nie, to nie obrobiłeś.
Lecę do tego niezrobionego jeszcze.
Musisz iść.
Zaraz podlecę tam.
Ale fajnie, bo od tych Jest takie fajne, fajne sajty. Wcześniej chyba tego nie było, jak ja pamiętam. E,
Ej, a patrz, a jest tutaj ta misja taka dzienna Capsular Day i tutaj jest data i combat, czyli jak nie wszedłem w... jestem w reliku, czyli to mi się nie zaliczyło, trzeba daty poszukać, tak?
Mhm, tak, trzeba daj to.
A do combat to ja mogę wejść i wyjść, żeby tylko misję zaliczyć?
Możesz, tylko to jak wlecisz, to mogą cię dosyć szybko ustrzelić, nie?
Aha, bo tam cloaki nic nie działa, tak? Jak trzeba.
Znaczy wiesz co, zależy jak się pojawisz, bo jak się pojawisz gdzieś blisko czegoś powyż- poniżej dwóch tysięcy metrów, no to cloak ci się zajmie, nie?
No, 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 tak. A jak jest taka yy, pomarańczowa kropka pełna? Takie żółte słońce jakby.
To no,
Jak w tej mikrogierce, minigierce.
ale w czym? No to masz dwie szanse. Albo będziesz mieć y, boostera, czyli właśnie ten klucz, czy tam jakieś inne, albo będziesz mieć jakieś tam właśnie przeciwnika, nie? Antywirusa tam, czy tam firewalla, czy cokolwiek, nie?
Okej.
Ja generalnie ich nie odpalam. Chyba że mam mało życia i widzę, że po drodze, że znalazłem już y, ten system core i potrzebuję na przykład, żeby się naprawić, czy tam ściąć, to, to czasami się opłaca, nie? No ale wiesz, w tych lowsekowych jak trafisz na przykład na ten, mm, na tego przeciwnika, czy tam na ten, tego, tego robota, który zwiększa ci na przykład życie danego te, wszystkich modułów na planszy, tych takich jego przyjaznych, no to już jesteś pozamiatany, nie?
Mhm.
Bo on co rundę, że tak powiem, co, co twój tick, to dodaje życie innym, nie?
No i co, w tym twoim zero było.
Hmm.
Nie, poczekaj. E, stargetuję. Zawsze zapomnę stargetować, nie wiem czemu. I tak zero.
A, bo ja go zhakowałem, czyli loot jest mój.
<laughs> Okej.
Cały, cały
Ale nawet nie widzę nic w środku, co tam jest.
sto sześćdziesiąt tysięcy.
No to dobra, ludziki. Pokrótce, tak to wygląda. Tak wygląda skanowanie. Jak będziecie chcieli więcej szczegółów, fit jakiś na stateczek, napiszcie w komentarzu, to wyślę. I na pewno wrzucę jeszcze jakiś filmik z lowseka i z nullseka. Także trzymajcie się, na razie, hej. Pożegnaj się, Bartku.
Na razie.